Czy wiedziałeś, że gra Valorant początkowo miała nosić nazwę Project A? Riot Games trzymało to w tajemnicy, zanim oficjalnie ogłosili Valoranta w dwa tysiące dwudziestym roku. Oto kilka ciekawostek o grze Valorant. Mapa Bind jako jedna z niewielu w grach tego typu nie ma środka. Zamiast tego są teleporty, które całkowicie zmieniają sposób poruszania się i taktykę. Trzecia ciekawostka, agentka Raze została zainspirowana brazylijską kulturą uliczną, dlatego ma graffiti, muzykę i kolorowy styl. Riot naprawdę przykłada się do detali. Jeśli staniesz na wznoszącej się ścianie Sage i jesteś wystarczająco pechowy, możesz zginąć przez crash damage, zgniecenie przez fizykę gry. Valorant to strzelanka, a nie Tetris, a jednak. A na koniec hit. Valorant ma obecnie więcej aktywnych graczy miesięcznie niż C S dwa. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej ciekawostek z gier, zostaw polubienie i daj obserwację, bo takich dziwactw będzie więcej.